Doszły nas słuchy, że w mieście Brick Rigs panują złe stwory z Minecrafta.
O nie, jak to? Przecież gra przecież.
Trzeba je tam rozwalić. Weź sobie jeszcze rakietnicę, bo podobno oni są mocni.
Dobrze.
<gasps> Widzę już pierwszego! Przed nami jest!
Wezmę snajperkę. Będę.
Może też być. Jest przed nami! Zły kurczak z Minecrafta. Rozwaliłem mu łeb. Chodź szybko.
Idę.
Zły stwór!
A masz!
O nie! Herobrine tam jest! O nie! W ogóle bo nic się nie
Nie może nas zauważyć. Chodź szybko.
Szybko, właśnie. Nie można zauważyć.
Czemu ja mam... Czemu wyciągnąć swoją snajperkę?
Świniak!
Nie wiem.
Weź rakietnicę.
Strzelaj w świniaka. Trzeba rakietnicę. Okej. I w głowę.
Albo granat.
O. Łatwo. Świnia i mamy jedzenie. Jak w Minecrafcie.
Puu!
O.
Już na pewno nie żyje.
Pieczona świnka. Lubię takie.
Ja też lubię.
Lubię jedzenie w ogóle świnie. Szczególnie lubię jedzenie.
<gasps> Uwaga, uważaj, uważaj, uważaj!
Mięso szczególnie pieczone.
On się na nas patrzy. On się na nas patrzy.
Zainteresowany.
Trzeba uważać. O nie. <gasps> Happy Ghast! Kręci się, ucieka!
To już. Zesnajpiłem go.
To było szybkie. Gdzie są następne?
Rozwalę.
Musimy pokonać wszystkich.
A najgorzej będzie chyba z Herobrine'em. A musimy dojść do wieży.
Villager!
Oj. Gdzie?
Już nie żyje. Był na dachu. <gasps> Enderman! Szybko!
O. TNT!
Nie, nie trafiłem.
Ja spróbuję trafić.
Jest! Rozwala się.
To jest!
5 lat później. Kurde, szybciej, szybciej go!
Ja może podejdę.
Ale on żony.
Nie ma nogi już.
Jak go to nie trafia? Niemożliwe.
On jest jakiś niezniszczalny chyba.
On jest Harry Potterem.
Jo!
Jest! Urwałem mu głowę!
Jest! Brawo!
Dobra. Chodźmy dalej.
Teraz kolejnych.
Widzisz tamtą wieżę! A nie!
Jest!
Tak, to nasza wieża, widzę ją tam. Ale musimy uważać, bo tam niby zombie jest.
Zombie tam są, o nie, zombie. Trzeba uważać.
Tam jest taki zombie jeden, co jest tak szarżuje i on się nie nudzi w tańcu. Tam jest nasza wieża, widzę.
Pamiętaj, żeby przeładować sobie broń, bo potem będzie ciężko.
Najgorzej, szczególnie to możemy nie dać rady.
Widzę wieżę naszą.
Tam widzę. Tam widzę.
No co?
Czekaj. To ten gaz! Nie żyje. Balon jest tam.
<laughs> Rzeczywiście, on tak daleko poleciał.
Mogłem nie strzelać w niego. Snajperką.
On chyba jeszcze żyje!
Strzelaj! Strzelaj w niego.
Zły Happy Ghast.
Tak.
Łap granata. Happy Ghast.
Dobra, zostaw go. Nie ma szans. Zniknął.
Zniknął.
Poleciał do nieba.
Chyba tak. Widzę naszą wieżę. Tam trzeba się udać. Tylko ostrożnie. Uważaj przed Herobrine'em.
Dobra, nie widzi. Tutaj, za tą górkę.
Uważaj pociąg, uważaj pociąg, pociąg.
Trafiłem pociąg.
Szybko, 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 szybko. Te strzały do niego nie docierają. Trzeba go pokonać jak...
Na pewno? Użyję tego bomby. Czekaj.
Nie, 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 bo on wybuchnie. A trzeba go pokonać dyskretnie, jak wszystkich innych pokonamy, bo on jak... Bo on jeszcze zrespi pewnie.
Ale tu. Najpierw pójdźmy do wieży. Weźmy jakieś czołgi. I będzie...
Tu, tu, tu! Wieża. I zombie, który szarżuje. Trzeba uciekać.
Trzeba uważać.
Trzeba uważać.
Mam taki pomysł, rozdzielmy się.
Dobrze.
Ty idź tamtędy, a ja pójdę tamtędy. O kurde.
Okej.
No to śnieg. Trzeba tylko uważać.
Trzeba uważać, bo zły Herobrine nas pokona.
No.
Jeszcze słyszałem, że gdzieś creeper grasuje.
O kurde. Na szczęście mamy walkie-talkie.
Mamy walkie-talkie, które działa bez baterii.
One było na baterię?
Nie, nie było, to jest na USB-C. Idę do wieży.
Idziesz do wieży? Widzę na radarze jakaś potwór. Jakiś potwór idzie na ciebie.
Potwór chce rozwalić wieżę! Potwór idzie rozwalić wieżę, szybko! Nie! Nie! Zombie rozwalony! Ale też wieża się rozwala!
A!
Wieża się rozwala!
Nie, musimy tam wejść, tam jest jakaś osoba. Widzę jakąś tam osobę.
Nie!
Nie, Stefan, przepraszam.
Nie!
Leci na ciebie. Stefan, nie! Nie!
Nie, to wszystko wina Herobrine'a!
Mam jego głowę! Mam jego głowę.
Stefan! Nie! Biedny Stefan!
Ech. Dobra, musimy go
Trzeba znaleźć Herobrine'a i trzeba zemścić się za Stefana.
Jakiś garaż może i znajdziemy jakiś czołg albo coś.
Jakieś auto, no! Dobry pomysł.
No.
Dawid i Linjo szli do garażu.
Tutaj jest jakiś garaż, może znajdę.
Lecimy do garażu.
Dawaj, dawaj. Ale, masz.
Trzeba pokonać tego, nie Endermana.
Masz.
Endermana pokonaliśmy.
Ja robię Herobrine.
Herobrine'a. Tu są dwa garaże. Idziemy do tych dwóch garaży.
A, ty idź do drugiego.
Idę do drugiego.
Ja poszukam tutaj jakiś samochód może. Bo coś, ponieważ...
Okej. Jakiś dobry pojazd.
Coś znalazłem.
Jakiś dobry pojazd. Jakiś wojskowy.
Znalazłem coś. Ciekawe, czy odpali. Obawiam się, że nie. Oh yeah. Co to jest? O tak. <laughs>
Wezmę czołg mojego pradziadka. Z kieszeni go wyciągnę.
A ja.
Dobrze. Co to jest?
A ja mam coś takiego.
Może być. Teraz wystarczy, że strzelimy. I believe I can fly. O!
Źle skręcam.
Zapomniałem, że się mogę teleportować. Herobrine!
Dobra. O, no ja też. Przecież mamy... Przecież to jest 2050.
To nie działa na niego.
Jedziemy na niego. Pełna rura.
On jest za mocny.
Pełny gaz. Idę go taranować. Idę się poświęcić.
Wiem, co trzeba zrobić.
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
Nie!
Dun, dun, dun.
Mój czołg spadł na tory! I wybuchł!
A, taranuję go! A, chamie ty, zabiłeś Stefana. Teraz dostaniesz tak jak, nie wiem, jak arbuz.
Nie! On mnie... A! On mnie zjadł!
O nie, o nie, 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 tak się nie bawimy.
Jestem! Jestem, wyszłem z niego.
Robię.
Rozwalamy Herobrine'a. Nogi mu rozwal. On jest serio niezniszczalny.
Ech. Jaki twardy jest, jak orzechy. Ech. Ech.
Trzeba go rozwalić.
Nie, on wypuszcza jakieś klocki. I mnie blokują.
Trzeba go rozwalić. Łeb mu trzeba rozwalić.
Ech.
On jest ale nieśmiertelny.
Ech. Ja wiedziałem, że Herobrine istnieje, ale nie myślałem, że istnieje w prawdziwym życiu.
Jak?
O nie.
Miasto Brick Rigs potrzebuje wsparcia. I idę po jakieś auto, którego staranuję. Szybko.
Ja też.
Miasto jest w tarapatach. Miasto jest w tarapatach. Trzeba wziąć się za niego.
Dobra. To pomoże.
Ja wiem, czemu nie możemy go porobić.
Zaraz znowu jakiś statek.
Pewnie jest jeszcze jakiś.
O nie. Jeszcze coś? Jest coś. Chyba mam jakiś dobry samochód, ale nie wiem, czy będzie działał. Nie wiem, czy to... O, ale się brzydko patrzy na mnie.
Trzeba poszukać jakiś dobry taran, żeby go staranować.
Ja mam. Ja mam.
Ja szukam dalej. Szukam dalej.
Albo nie. On jest zbyt niebezpieczny. On może wybuchnąć.
Dobra.
Napisane jest, że może wybuchnąć.
Jadę autem.
O, chyba to będzie to. Albo i nie. A, niebezpieczne to. Ale... Teraz...
Lecimy do niego. Pokonaj Herobrine'a.
Poświęcę się, żeby go pokonać.
O yeah, zombie. O yeah, coś takiego jest idealne. Strzela nawet.
Gdzie on jest? Tu jest. Herobrine!
Herobrine jedzie po ciebie!
Buu! To nic nie dało.
Jakiś autobus!
To nic nie dało. Taran jedzie!
Ugh.
Pali się wszystko! On się pali! Powoli umiera. W oczy, żeby nic nie widział. Jest!
Czemu w oczy? Ja będę... Trzeba go przeciąć na pół.
To nic nie daje. Idę poszukać jakiegoś innego, bo może się gdzieś schował.
Ja też.
Włączam radar, drona włączam.
Kurde bele. Ciężko. <gasps> Zombie car. To jest to. To nie mam.
Pip, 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 pip. Znalazłem creepera! Creeper! Wybuchnął!
Prawda?
Już po nim.
O i teraz. Mam! Chyba! Mam jakieś działo na kółkach.
Trzeba go rozwalić.
Czekaj, czekaj.
Zwykła bazuka mu nie daje rady. A normalny karabin. Tym bardziej.
Karabin.
Bazuką go trzeba.
O, ja wiem, co zrobię.
Wlatuję w niego dronem, może wybuchnie. O, dobra, wypierdolę.
Mam jakieś dziwne jajeczko.
Aaaa! Aaaa, nie, spadłem. O.
Mam coś super. Jakieś brzydkie, ale jest. Oby działało. Bo wygląda, jakby nie działało.
Szybko, trzeba go pokonać.
Mam! Działa! Mogę tylko unicestwić go.
Nie, wyrzuciłem moją rakietnicę.
Czemu to nie strzela? Ale to jest głupie.
Lecę po czołg moim dronem. Czołg wujka Staszka. Szybko czołg.
To nic mu nie robi. Ten to jest... Nie ma sensu ten mój brzydach.
Trzeba. Ja wiem, że on jest brzydki, ale trzeba się wziąć w garść, bo inaczej Brick Rigs nigdy nie zazna spokoju. Spokoju, spokoju, spokoju.
O nie.
Co to? O nie. Coś złego.
Wziąłem czołg dziadka Stasia. Czy tam Staszka.
Co to jest? Tyrannosaurus Rex! Co jest? Jesteś martwy.
Uwaga! Bum! Jest! Noga mu się rozwaliła! Leci! Udało się go pokonać!
Usiadam. Co to jest? Znalazłem jakiegoś robota i wziąłem go. Jaki dziwny. O, udało się. Teraz możemy
Jest! Brick Rigs zaznało spokoju.
O.
Jest! Linjo, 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 chodź tu. Myślę, że wykonaliśmy swoją robotę.
No. Dokładnie.
Żegnaj.